Numer 23. Udzielaj i przyjmuj informacje zwrotne. Żywotnym elementem efektywnego zarządzania czasem jest komunikowanie się z innymi w sposób pozwalający na koordynację działań i zapewniający wszystkim możliwość dobrego wykonania zadań i ich skutecznej realizacji. To kwintesencja informacji zwrotnej. I choć samo słowo informacja zwrotna czy feedback może u niektórych wywoływać negatywne skojarzenia, informacja zwrotna nie jest z założenia negatywna i można ją wykorzystywać na wiele pozytywnych sposobów. Udzielanie informacji zwrotnych. Udzielanie informacji zwrotnej może być zarówno oficjalne, jak i nieoficjalne. Najbardziej rozpowszechnioną formą oficjalnej informacji zwrotnej jest ocena wyników pracy. Oceny te są pomyślane po to, by pomóc pracownikom dowiedzieć się, co w ich przypadku działa, a co nie i jak mogą zmienić swoje postępowanie, by stać się bardziej efektywnym. Oceny wyników pracy są zwykle przeprowadzane raz lub dwa razy w roku. Nie jest jednak dobrym pomysłem opierać się wyłącznie na oficjalnej ocenie i informacji zwrotnej, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, oceny pracowników są często przejaskrawione. I po drugie, ocena otrzymywana przez pracowników raz czy dwa razy w ciągu roku nie dostarcza im wystarczającej ilości informacji ani też okazji do zmiany. Dodanie regularnej, nieformalnej informacji zwrotnej na temat osiągnięć w pracy okazać się może bardzo pomocne. Oto sugestie pochodzące z poradnika Kanika i Lestera Survival Kit for Leaders. Ważna jest właściwa pora. Podobnie i częstotliwość. Udziel informacji zwrotnej wkrótce po wystąpieniu zachowania. Dzięki temu możesz zająć się mniej